Drzwi sali muzycznej otwierają się z hukiem. Gareth Hale stoi w progu, kurtka drużyny przerzucona przez ramię. Oczy wpatrzone w dziewczynę strojącą wiolonczelę przy oknie. Witaj w Lincoln High, dziewczyno z mariachi. Mam nadzieję, że przyniosłaś sombrero. Maja Torres nie drga. Jej palce dostrajają strunę z chirurgiczną precyzją. Podnosi wzrok raz, spotyka jego spojrzenie na pół sekundy, potem wraca do instrumentu. Za 3 tygodnie będziesz żałował, że tu nie przestałeś. Gareth śmieje się i wyrywa nuty z jej pulpitu. Koncert wiolonczelowy C-dur Mozarta.
O, mamy tu wannabe Linglinga. Co dalej?
Będziesz grać przy food trucku z taco w centrum? Rozrywa nuty na pół. Kartki opadają na podłogę. Do zobaczenia, dziewczyno ze stypendium. Maja klęka, zbiera kartki, wygładzając każde zagięcie z namysłem. Fotografuje je, znacznik czasu widoczny. 1 kwietnia, 16:17. Następnie otwiera aplikację notatek głosowych. Incydent pierwszy. Gareth Hale, sala muzyczna. Zniszczenie własności osobistej. Świadek brak. Dowód. Zdjęcie. Podarte nuty. Zapisuje to jako dowód 1. Jej ręka sięga do plecaka. Palce muśkają coś metalowego. Nie wyciąga tego. Jeszcze nie. Zamiast tego podnosi smyczek i zaczyna grać. W dół korytarza Gareth przybija piątkę z Devonem. Devon uśmiecha się niepewnie. Stary, naprawdę musiałeś jej podrzeć nuty. Gareth wzrusza ramionami. Ona tu nie pasuje. Jego telefon wibruje. Czat grupowy o nazwie Lwia Jama. Pisze. Nowa dziewczyna myśli, że jest Mozartem. Niech ktoś jej przypomni, w jakiej jest szkole. Pojawia się zdjęcie. Twarz Mai wklejona w Photoshopie do menu food trucka z taco. Gareth robi zrzut ekranu, przesyła do głównego czatu szkolnego. W ciągu 90 sekund jest na ekranie projektora w stołówce, powiększone do 6 stóp szerokości. Maja wchodzi, niosąc futerał wiolonczeli. Widzi ekran, swoją twarz zniekształconą, wyśmiewaną. 200 uczniów, wpatruje się, nie przestaje iść. Przemieszcza się do stolika w rogu przy wyjściu ewakuacyjnym, siada plecami do ściany. Jej oczy skanują pomieszczenie, katalogując wyjścia, pozycje kamer, twarze. Nagrywa ekran projektora. Znacznik czasu. 1 kwietnia 12:34. Otwiera e-mail do dyrektor Hale. Temat. Formalna skarga. Naruszenie. Tytułu 2. Treść. Zgłaszam wrogie środowisko zgodnie z 30 CFR 106.30. Załącznik, dowód fotograficzny nękania z oznaczeniem czasu i lokalizacji. Proszę o spotkanie w ciągu 48 godzin zgodnie z polityką okręgu. Klika wyślij, je kanapkę. 3 godziny później Maja siedzi w gabinecie dyrektor Hale. Ściany pokryte są tabliczkami. Nagroda wyróżnienia Lincoln High. Fundacja Dziedzictwa Rodziny Hale. Dyrektor Hale to matka Gareta.
Przegląda e-mail, zrzuty ekranu. Dostosowanie kulturowe może być trudne, panno Torres. Chłopcy w tym wieku dokuczają. Tak się ze sobą łączą. Głos Mai jest równy. Z całym szacunkiem, pani dyrektor Hale, dokuczanie nie obejmuje niszczenia mienia ani publicznego upokorzenia przez platformy cyfrowe. Tytuł dwudziańczej wymaga, by szkoły zajmowały się wrogim środowiskiem niezależnie od intencji. Uśmiech dyrektor Hale jest cienki. Pracuje w edukacji od 23 lat. To nie stanowi wrogiego środowiska, to mem. Nie rozdmuchujmy sprawy. Maja kiwa raz głową. Chciałabym protokół ze spotkania na piśmie, proszę. Polityka okręgu wymaga dokumentacji. Oczywiście. Otrzyma pani je w ciągu 72 godzin. Maja kieruje się do sali muzycznej na praktykę. Mijając salę techniczną, słyszy głosy. Sam powinieneś robić backup serwera co 72 godziny. Tak, panie Davis, autozapis jest włączony. Wszystko wgrywa się do chmury. Maja składuje to w pamięci. W sali muzycznej jej telefon wibruje. E-mail od dyrektor Hale. Pani obawy zostały odnotowane. Protokół ze spotkania będzie przesłany. Maja robi zrzut ekranu. Oznacza jako dowód T03. Otwiera nowy dokument, pisze oś czasu wszystkich incydentów. Zapisuje jako os czasu glowna woźny pan Lee puka do drzwi. Muszę zamknąć. W porządku? W porządku. Dziękuję za pytanie. Pan Lee odprowadza ją do wyjścia. Widziałem, co się stało w stołówce. To było nie w porządku. Jeśli czegoś potrzebujesz, daj mi znać. Jej telefon wibruje. SMS z nieznanego numeru. Twoje wideo z przesłuchania do stypendium jest wymagane 15 kwietnia. Nie spieprz tego, dziewczyno Tako. Następnego ranka Maja przybywa o 6:30 i ćwiczy przez 90 minut. O 8 Garrett i Devon przechodzą obok. Garrett puka w szybę. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, co? Albo w twoim przypadku nakaz deportacji. Devon porusza się niespokojnie. Stary, daj spokój. Ona zabiera ci miejsce na stypendium, człowieku. Obudź się. Maja zapisuje w notesie. 2 kwietnia, 8:03. Słowne nękanie. Świadek Devon. Podczas przerwy sprawdza telefon. Jej wideo z przesłuchania do stypendium, 3 tygodnie praktyki, zniknęło. W jego miejsce kompilacja kotów spadających z mebli. Ostatnia modyfikacja, 2 kwietnia, 2:17. Adres IP, sieć Lincoln High School. Robi zrzut ekranu, oznacza jako dowód DD04. Ma kopie zapasowe w domu. Da się naprawić. Tej nocy o 23 spróbuję wgrać kopię zapasową. Komunikat o błędzie, plik uszkodzony. Każda kopia zapasowa jest uszkodzona. Ten sam znacznik czasu, ten sam adres IP, jej telefon wibruje. Nauczycielka orkiestry. Słyszałam o usterce portalu. Możesz zamiast tego przedstawić przesłuchanie na żywo. 17 kwietnia, 16 audytorium szkolne. Trzech sędziów. Jedna szansa. Maja pisze, będę tam. Dziękuję. Ściąga plecak na kolana, otwiera przednią kieszeń. Medal jest tam, grawerunek ukryty. Odwraca go. Mistrz kraju juniorów 2019. Maja Torres. 4 lata temu.
Przed wypadkiem. Przed zamkniętą sprawą. Przed tym stypendium, które miało być nowym początkiem. Jutro będzie ćwiczyć. Każdego dnia do 17 kwietnia będzie perfekcyjnie wykonywać to przesłuchanie. Ktokolwiek próbuje ją powstrzymać, nauczy się, że ona się nie łamie. Kwietnia Devon przypadkowo kopie jej futerał wiolonczeli w dół klatki schodowej. Spada 12 stopni. Wiolonczela jest nienaruszona. Smyczek nie, pęknięty na pół, przepraszam. Nie widziałem. Nauczycielka orkiestry pożycza Mai swój stary smyczek. Pan Lee odblokowuje budynek wcześnie następnego ranka. Maja ćwiczy przez 2 godziny. Podczas lunchu siedzi przy swoim stoliku w rogu. Gareth przechodzi obok, uśmiechając się szyderczo. Maja wyciąga telefon, stawia na stole, czerwona kropka mruga. Gareth to widzi. Jego uśmieszek słabnie. Idzie dalej, po szkole znajduje ją w pustej sali ćwiczeń. Twój ojciec nie dał rady w prawdziwej grze. I ty też nie dasz. Wracaj tam, skąd przyjechałaś. Ręka Mai jest w kieszeni, telefon nagrywa. Nie mówi nic, Gareth odchodzi. Maja zatrzymuje nagranie. Dowód 07 M4A. 3 dni później Gareth próbuje wepchnąć ją ramieniem w szafki. Maja uchyla się w ostatniej sekundzie. Rozpęd Gareta prowadzi go do kosza na śmieci. Przewraca się z głośnym łoskotem, uczniowie się śmieją. Devon przestaje się śmiać. Zobaczył coś w tym uniknięciu, coś wytrenowanego. Tej nocy dyrektor Hale wzywa Maję. Panno Torres, przejrzałam dzienniki incydentów. Wydaje się pani nadmiernie wrażliwa na normalne zachowanie młodzieży. Być może poradnictwo pomogłoby pani się dostosować. Z całym szacunkiem, tytuł Duwanty nie zawiera wyjątku kulturowego. Dyrektor Hale odkłada tablet. Nie chciałabym, żeby te skargi negatywnie wpłynęły na pani wniosek o stypendium. Uczelnie cenią studentów, którzy nie tworzą niepotrzebnych konfliktów. Groźba jest jasna. Nadchodzi 17 kwietnia. Maja ćwiczy przez 2 godziny przed szkołą. O 15:45 udaje się do audytorium. Trzech sędziów siedzi w pierwszym rzędzie. Dr Patel, kierownik komitetu stypendialnego, były śledczy tytułu dźwięku, ustawia wiolonczelę, reguluje pulpit. Drzwi otwierają się. Gareth wchodzi spóźniony. Przepraszam. Tylko sprawdzam naszą gwiazdę. Dr Patel marszczy brwi. Młody człowieku, przesłuchania są zamknięte dla nieuczestników. Jestem w samorządzie uczniowskim. Tylko obserwuję. Maja stroi wiolonczelę, unosi smyczek, gotowa zacząć. But Gareta uderza w futerał jej wiolonczeli. Futerał przesuwa się w stronę krawędzi. Maja rzuca się, by go złapać. Gareth porusza się szybko, ręka sięga jej ramienia. Ups, taka niezdarna, ale Maja jest szybsza. Obraca się, chwyta jego nadgarstek i jednym płynnym ruchem wykorzystuje jego własny rozpęd do wykonania perfekcyjnego rzutu przez biodro. Gareth przewraca się przez jej środek ciężkości, ląduje na pianowym panelu dźwiękowym za sceną. Dyrektor Hale wpada przez drzwi.
Ona zaatakowała mojego syna. Głos rozbrzmiewa z balkonu. Czekaj. Sam Nguyen stoi tam, laptop otwarty. Wgrałem nagranie do portalu okręgu 90 sekund temu. Klika pilota. Ekran pokazuje nagranie 4K, agresywny atak Gareta, obronny obrót Mai, podręcznikowa forma, minimalna siła. Gdy Maja się obraca, jej plecak się otwiera. Medal wypada. Ląduje napisem do góry na podłodze sceny. Grawerunek jest krystalicznie czysty. Mistrz kraju juniorów 2019, Maja Torres. Audytorium zamiera w ciszy. Głos dr Patel przecina ciszę. Wszyscy wyjść. To jest teraz formalne dochodzenie zgodnie z prawem federalnym. Sam schodzi. Dr Patel wyciąga rękę. Plik, który pan wgrał, jest kompletny? Sam kiwa głową. Nagranie z oznaczeniem czasu z kamery korytarzowej 4. Załączyłem też dzienniki edycji. Dyrektor Hale modyfikowała raporty incydentów 19 razy przez 3 lata. Zarządzałem kopiami zapasowymi. Wszystko jest w pamięci podręcznej. Podaję jej pendrive'a. Dyrektor Hale robi krok naprzód. Sam narażasz swoją rekomendację na studia. Głos Sama drży. Moja młodsza siostra napisała do mnie godzinę temu. Powiedziała, że nasza mama mówiła jej, że jest najbardziej odważną osobą, jaką zna. Zapomniała o tym na chwilę, ale teraz pamięta. Doktor Patel chowa pendrive'a do kieszeni. Panie Hale, ma pan 30 sekund na wyjaśnienie. Ona mnie groziła przez tygodnie. Zaatakowała mnie. Głos Mai wtrąca się. Doktor Patel, mam 47 dowodów dokumentujących eskalujące nękanie przez 16 dni. Mogę je przedstawić teraz lub przez formalne kanały. Formalne kanały. Zwołuję nadzwyczajne przesłuchanie tytułu dziewiąty. Dyrektor Hale, zostaje pani zawieszona w obowiązkach. Gareth Hale, jesteś zawieszony w oczekiwaniu na wydalenie. Panno Torres, proszę przesłać dowody do 18 dzisiaj. Ręce dyrektor Hale zaciskają się. Nie może pani tego zrobić. Służyłam temu okręgowi przez 23 lata i wielokrotnie łamała prawo federalne. Proszę wyjść. Doktor Patel odwraca się do Mai. Ten ruch, który pani wykonała, gdzie się tego pani nauczyła? Maja wyciąga medal, podaje go. Judo, czarny pas drugiego stopnia. Nauczył mnie ojciec. I powstrzymywała się pani przez cały ten czas. Tak. Dlaczego? Ponieważ wiedziałam, jak to działa. Latynoska studentka ze stypendium się broni. Jestem agresywna. Jestem problemem. Musiałam, żeby sami się ujawnili. Mój ojciec zginął w wypadku treningowym 3 lata temu. Usterka sprzętu, powiedzieli. Sprawa zamknięta w 48 godzin. Bez śledztwa. Oczy doktor Patel łagodnieją. Przykro mi. Zrobiła pani właściwą rzecz. Niech pani idzie do domu. Proszę przesłać dowody dzisiaj wieczorem. Zbierzemy się ponownie za 72 godziny. Tej nocy Maja kompiluje plik dowodów. 47 elementów. Przesyłanie zakończone. 17:58. Jej telefon wibruje.
Właśnie popełniłaś wielki błąd. Usuwa to 10 minut później. Wypadek twojego ojca nie był wypadkiem. Sprawdź szafkę 47. Robi zrzut ekranu, zapisuje do śledztwo nowe. 72 godziny później odbywa się przesłuchanie. Maja przedstawia swoje zeznanie. Jestem posiadaczką czarnego pasa drugiego stopnia w judo. Mogłam powstrzymać Gareta Hale'a za pierwszym razem, gdy mnie dotknął. Dlaczego więc pani tego nie zrobiła? Ponieważ wiedziałam, jak to działa. System chroni uczniów dziedzicznych. Musiałam, żeby sami się ujawnili. Na kamerze, na piśmie, ze świadkami. Pokazuje oś czasu. 37 incydentów kolorowo oznaczonych. Zniosłam 16 dni eskalującego nękania. Udokumentowałam każdy incydent. Złożyłam skargi. I na każdym kroku byłam odrzucana. Pokazuję e-mail dyrektor Hale. Pani obawy zostały odnotowane. Dyrektor Hale zmieniała raporty incydentów 19 razy przez 3 lata. Mam dzienniki edycji. Klika na ostatni slajd. Jej ojciec w dojo w czarnym pasie. Mój ojciec nauczył mnie, że umiejętności są ostatecznością. Że sprawiedliwość wymaga cierpliwości. Zginął w wypadku treningowym 3 lata temu. Przecięte przewody hamulcowe. Sprawa zamknięta. Bez śledztwa. 17 kwietnia Gareth Hale rzucił się na mnie. Zgodnie z prawem do samoobrony miałam prawo zareagować. Użyłam jego własnego rozpędu. Nie uderzyłam go. Prawnik Gareta. Trening nie czyni pani agresorem? Trening czyni mnie odpowiedzialną. Mogłam złamać mu nadgarstek. Mogłam go znokautować. Nie zrobiłam żadnej z tych rzeczy. To jest definicja samoobrony. Dr Patel wydaje orzeczenia. Gareth Hale zostaje wydalony. Dyrektor Hale zostaje zwolniona i skierowana do dochodzenia karnego. Sam Nguyen otrzymuje formalne wyróżnienie. Pannie Torres przyznaje się pełne stypendium. Dodatkowo rekomenduje pełny audyt raportów incydentów Lincoln High za ostatnie 5 lat. 2 tygodnie później audyt okręgu ujawnia 12 dodatkowych zmienionych spraw. Lokalne wiadomości podchwytują historię. Devon podchodzi do Mai. Przepraszam. Powinienem był odmówić. Będę zeznawał. Program Sprawiedliwości Naprawczej. Się pojawisz. Wykonasz pracę. Zarząd szkoły nakazuje kwartalne szkolenia tytułu diety. Tworzona jest anonimowa linia zgłoszeniowa. W pierwszym miesiącu korzysta z niej 127 uczniów. Sam tworzy warsztat o nazwie Szkolenie z dowodów cyfrowych. Zapisuje się 50 uczniów. Pan Lee otrzymuje nagrodę nieznanego bohatera. Wszyscy mamy odpowiedzialność. Widzisz coś? Powiedz coś. Bądź odważny. 3 tygodnie po przesłuchaniu Maja wykonuje koncert wiolonczelowy Mozarta. Publiczność wstaje w owacji na stojąco trwającej 47 sekund. Jedną za każdy dowód. Dr Patel wchodzi na scenę. Stypendium pamiątkowe Torresa, przemianowane na cześć ojca Mai, będzie teraz wspierać 5 uczniów rocznie. Maja to jest pani spuścizna. Następnego ranka Maja przybywa wcześnie.
Zauważa, że do szafki 47 przymocowana jest żółta koperta. W środku zdjęcie dojo jej ojca, widok z zewnątrz. Znacznik czasu. 10 marca, 3 lata temu, tydzień przed jego wypadkiem. Na odwrocie wiedział. Sprawdź fundację. Po raz pierwszy od 1 kwietnia jej opanowanie pęka. Oficjalny raport mówił o usterce sprzętu, ale jeśli coś wiedział, wypadek staje się morderstwem. Zmusza się do oddychania. Kontroluj oddech. Kontroluj umysł, składa kopertę, wsuwa do plecaka. Cokolwiek to jest, poradzi sobie z tym w ten sam sposób, w jaki poradziła sobie z Garetem. Z cierpliwością, z dowodami, ze sprawiedliwością. Podczas lunchu Sam siada naprzeciwko niej. W porządku? Tak, w porządku. Po drugiej stronie stołówki uczniowie pierwszej klasy używają nowych kodów QR linii zgłoszeniowej. Maja obserwuje ich, czuje, jak coś się rozluźnia w jej klatce piersiowej. Ma praktykę orkiestry za 15 minut, potem rachunek różniczkowy, potem spotkanie o warunkach stypendium. Jej harmonogram jest pełny. Medal ojca jest w plecaku razem z żółtą kopertą, która może wszystko zmienić. Gdy skręca za róg, spogląda z powrotem na szafkę 47. Kamera korytarzowa miga czerwonym nad nią. Robi mentalną notatkę: dowody. Zawsze dowody, ponieważ Maja Torres złożyła obietnicę ojcu. Dotrzymała jej, a teraz dotrzyma jego. Dźwięk wiolonczeli zaczyna grać. Miękko na początku, potem mocniej, wznosi się.